Pamiętacie tą scenę z Sejmu, kiedy dziennikarz Gazety Wyborczej Wojciech Czuchnowski wytrącił telefon z ręki posła PiSu Dariusza Mateckiego? Sprawa ma swój finał. Marszałek Sejmu Szymon Hołownia poinformował, że Czuchnowski nie będzie mógł przez dwa miesiące wchodzić do Sejmu. Dostał zakaz wejścia do Sejmu właśnie ze względu na atak na posła. Poprosiłem o komentarz Dariusza Mateckiego do tej sprawy. Dariusz Matecki powiedział mi, że nie jest zadowolony z tego, jaką decyzję podjął Szymon Hołownia, ponieważ w jego ocenie Czuchnowski powinien dostać dożywotni zakaz wejścia do Sejmu, ponieważ de facto zaatakował posła na Sejm R P. No ale jak mówi Matecki, taką mamy dziś rzeczywistość, że najlepiej to byłoby atakować posłów, tak, i krytykować posłów, bo nawet tam gdzieś padła zdaniem Mateckiego taka wypowiedź Hołowni, że to Matecki za to, jak się zachowywał i nagrywał, to też powinien być pociągnięty do komisji etyki, czyli poseł sobie nagrywa coś, zadaje pytania do atakującego go dziennikarza, dziennikarz mu wytrąca z rąk telefon i zdaniem Hołowni to zasługuje tylko na dwa miesiące zakazu wstępu do Sejmu, <laughs> ale Matecki to też powinien być ukarany. Cóż za obiektywny i wspaniały marszałek, prawda? Dajcie znać, co myślicie o tej sprawie.